Emocje wróciły. Sam ich widok po prostu potrafi spowodować, że człowiek czuje się przestraszony, zdenerwowany, po prostu źle.
Walka Bożeny Wołowicz w sądach o bezpieczeństwo trwa 8 lat. Ta rozprawa ma ją zakończyć prawomocnym wyrokiem. O wieloletnie dręczenie pani Bożeny oskarżeni są jej sąsiedzi, rodzeństwo bezrobotnych 30-parolatków oraz ich matka, lekarka.
Zabierają cię! Słyszałam cię,
Grożono jej śmiercią, została napadnięta, była śledzona przez sąsiadów. Niszczono jej dom i podwórko. Do prokuratury i na policję rodzeństwo składało setki bezpodstawnych zawiadomień o wykroczeniach pani Bożeny. Po jednym z ataków przydzielono jej ochronę, a sąsiedzi otrzymali zakaz kontaktowania i zbliżania się do ofiary. Rodzina K. usłyszała już dwa wyroki skazujące ich za stalking, ale żaden z nich nie jest prawomocny. Pani Bożena zdecydowała w końcu o sprzedaży swojego domu. Zrobiła to pod koniec zeszłego roku i zniknęła. Sprawy w sądach ciągną się nadal.
Pani Bożeno, co się dzieje?
Sprawa odroczona do 31 grudnia do godziny 9 rano. Nie wiem, jak można żyć w takim kraju. Tyle lat znosząc taką nieudolność wymiaru sprawiedliwości. Naprawdę, nie boję się tego powiedzieć, bo po 8 latach to jest po prostu koszmar. Ja musiałam uciec ze swojego domu, bo sprzedanie domu to nie była to normalna sprzedaż domu, tylko to była ucieczka. Ucieczka. I ja w dalszym ciągu nie widzę możliwości, żeby można zacząć żyć normalnie.
Czy te sprawy, nie wiem, jakieś zawiadomienia na policję, czy to w końcu się zakończyło? Czy to jeszcze się ciągnie? Czy oni jeszcze szukają pretekstu?
Panie redaktor, oczywiście, że szukają pretekstu. Kiedy podpisywałam akt notarialny, gdzieś tam wypatrzyli, że stanęłam w niewłaściwym miejscu, złożyli zawiadomienie do Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie o wykroczenie. Byłam oczywiście w tym zakresie wzywana, składałam wyjaśnienia w tej kwestii.
Słucham panią.
Cycałek! Przyjedzie pani, jak będzie wyrok Wołowicz o oszustwa?
Czy pani chce ze mną porozmawiać?
Przyjedzie pani? 10 lat ma. Sprawa się toczy. Musi pani przyjechać, ja powiadomię. 10 lat.
Oszustwo.
Przepraszam. Czy pani chce ze mną porozmawiać?
Idzie we...
Pani Małgorzato, czy pani chce ze mną porozmawiać? Bo nie rozumiem, dlaczego pani stuka w szybę.
I już macie sprawę założoną w Warszawie o nękanie. I pani szczególnie.
Dlaczego brakuje mi 40 metrów kwadratowych?
Nie.
Rozwiązała pani tą zagadkę?
Rozwiązała pani.
Rozwiązała pani.
Sprawa jest tutaj, niech się pani nie orientować.
Dzisiaj jesteśmy...
Sprawa się
Chyba nie! Dlatego jeszcze w człowieka siedzą.
Dzisiaj chyba jesteśmy w sprawie
Stalkingu i nękania.